Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji Komitetu Organizacyjnego Obchodów Jubileuszu 25-lecia wizyty świętego Jana Pawła II we Włocławku. Jest z nami ksiądz dr Andrzej Tomalak, diecezjalny duszpasterz nauczycieli, pan Wojciech Jaranowski, szef Oświatowej Solidarności, radny wojewódzki oraz pani Małgorzata Kowalczyk-Przybytek, członek zarządu Solidarności Oświatowej. Oddaję głos przewodniczącemu Komitetu Organizacyjnego Obchodów Jubileuszu 25-lecia wizyty Jana Pawła II we Włocławku. Panie Wojciechu.
Dziękuję, pani poseł. 25 lat temu, w 1991 roku, 6 czerwca, święty Jan Paweł II odwiedził Włocławek. Odbyła się uroczystość w katedrze włocławskiej, spotkanie z nauczycielami z całej Polski, natomiast 7 z mieszkańcami województwa w Kruszynie. Dla godnego uczczenia 25. rocznicy pobytu Ojca Świętego Jana Pawła II we Włocławku i Kruszynie zdecydowaliśmy godnie uczcić tą rocznicę i zaraz przedstawimy scenariusz tych uroczystości. Oprócz głównych uroczystości, które odbędą się 6 czerwca o godzinie 18 w Katedrze Włocławskiej, będą imprezy towarzyszące. O uroczystości 6 czerwca powie ksiądz dr Andrzej Tomalak, diecezjalny duszpasterz nauczycieli i wychowawców. Natomiast o konkursach i wystawie powiemy za chwilę. Oddaję głos księdzu doktorowi Andrzejowi Tomalakowi.
Więc jak pan przewodniczący wspomniał, główne uroczystości będą miały miejsce 6 czerwca w Bazylice Katedralnej. O godzinie 17 pragniemy zaprezentować montaż słowno-muzyczny poświęcony świętemu Janowi Pawłowi II. Natomiast o godzinie 18 sprawowana będzie uroczysta msza święta pod przewodnictwem Jego Ekscelencji księdza biskupa Wiesława Meringa, pasterza Kościoła Włocławskiego. Natomiast homilię wygłosi ksiądz arcybiskup senior Henryk Józef Muszyński, który w 1991 roku był ordynariuszem w naszej diecezji.
Dziękuję. Chciałem Państwa poinformować, że patronat honorowy nad wszystkimi uroczystościami i imprezami towarzyszącymi objęli Jego Ekscelencja ksiądz biskup Wiesław Alojzy Mering, senator RP Józef Łyczak, pani poseł na Sejm dr Joanna Borowiak, marszałek województwa kujawsko-pomorskiego Piotr Całbecki, przewodniczący Rady Miasta Włocławek Jarosław Chmielewski i prezydent miasta Włocławek pan Marek Wojtkowski.
Chciałbym dodać tutaj jeszcze, że przed uroczystą mszą świętą 6 czerwca o 17:00 odbędzie się montaż słowno-muzyczny poświęcony Janowi Pawłowi II, a po uroczystościach będzie możliwość złożenia kwiatów pod tablicą upamiętniającą właśnie pobyt Ojca Świętego w katedrze. Natomiast jeśli chodzi o imprezy towarzyszące, to przede wszystkim organizujemy wystawę poświęconą Ojcu Świętemu pod hasłem Jan Paweł II w sercach i pamięci. Dlatego zwracamy się do mieszkańców Włocławka i całego województwa, jeżeli posiadają jakieś pamiątki, przede wszystkim zdjęcia z tej wizyty, to bardzo prosimy o dostarczanie ich do Biura Solidarności Oświatowej we Włocławku na ulicy Mechaników 1. Ewentualnie można pośrednio przekazywać nam poprzez swoje parafie. Jeżeli ktoś ma te pamiątki, zdjęcia, to też można przekazywać do swoich parafii, a parafie przekażą nam dalej. Jeśli chodzi o wystawę, to będzie ona tutaj w centrum miasta w miesiącu czerwcu. Będzie można ją obejrzeć. Będzie mogła ona również wędrować po województwie, po parafiach, także będzie dostępna dla wielu mieszkańców naszego województwa. Organizujemy 3 konkursy, o których pani Małgorzata Kowalczyk-Przybytek nam przedstawi.
Szanowni Państwo, <clears throat> właśnie liczymy na Państwa pośrednictwo i zaangażowanie w zaproszeniu, które kierujemy do nauczycieli i uczniów szkół zarówno podstawowych, jak i gimnazjów oraz ponadgimnazjalnych. Przygotowaliśmy, tak sądzimy, dość bogatą ofertę, także mamy nadzieję na liczny udział w naszych konkursach młodzieży. Do młodzieży gimnazjalnej i ponadgimnazjalnej kierujemy ofertę konkursu literackiego i konkursu w kategorii prezentacji multimedialnej. Pozwólcie Państwo, że przeczytam, jaki tytuł nosi konkurs literacki. Młodzież będzie mogła wypowiedzieć się na następujący temat. Jak rozumiesz słowa Ojca Świętego Jana Pawła II wypowiedziane we włocławskiej katedrze podczas spotkania z polską szkołą? Cytat. Młodzież i dzieci są przyszłością świata, są przyszłością narodu i Kościoła. Są tą przyszłością oni, młodzi ludzie, ale są nią w oparciu o rodzinę, o szkołę, o Kościół, o naród, o cały naród.
Konkurs w kategorii multimedialnej poświęcony będzie oczywiście także wizycie Ojca Świętego we Włocławku i zatytułowaliśmy go w dwojaki sposób. Bogu dziękujcie, ducha nie gaście, pielgrzymi szlak Ojca Świętego Jana Pawła II, bądź drugi temat, pokolenie JP2, Jan Paweł II w sercach młodych Polaków. Szczegóły dotyczące formalnych wymogów znajdą chętni do uczestnictwa w konkursie w regulaminach, które będziemy drogą mailową, ale także i wydrukowane, kierować bezpośrednio do szkół, ale także umieścimy je na stronach internetowych patronów honorowych całego przedsięwzięcia. A więc na pewno na stronie internetowej pani poseł, postaramy się umieścić na stronie internetowej Urzędu Marszałkowskiego i Urzędu Miasta.
Kuratorium Oświaty.
Kuratorium Oświaty, tak jest. Chodzi nam o to, żeby był jak najlepszy i najłatwiejszy dostęp do tych dokumentów. Dla dzieci pierwszego i drugiego etapu edukacyjnego przygotowaliśmy ofertę w postaci konkursu plastycznego. I ten z kolei nosił tytuł Jan Paweł II w naszych sercach. Zapraszamy dzieci do udziału w tym konkursie. Technika wykonania pracy jest dowolna. Proponujemy technikę malarską, rysunek, wycinanki witrażowe, w czym kto czuje się utalentowany, w czym chce wyrazić swoją miłość i wiedzę na temat pobytu Ojca Świętego we Włocławku. Proszę Państwa, termin składania prac to 30 kwietnia bieżącego roku. Należy je kierować na adres Komisji Międzyzakładowej Solidarności Oświatowej, czyli do Włocławka na ulicę Mechaników 1. To chyba najważniejsze już informacje.
Oczywiście dla laureatów konkursu przewidujemy atrakcyjne nagrody. Chciałem Państwu powiedzieć, że też zwrócimy się do Państwa redaktorów naczelnych o objęcie patronatu medialnego nad uroczystościami, bo będziemy drukować taki specjalny plakat.
I mamy nadzieję, że włocławskie media będą chciały tym patronatem objąć tak ważne przedsięwzięcie.
I oczywiście zwrócimy się także do prezydenta miasta Włocławek, żeby w tym dniu 6 i 7 czerwca Włocławek był ładnie udekorowany flagami i papieskimi, i narodowymi, i miasta Włocławek. Oczywiście ta uroczystość bardzo dobrze wpisuje się w święto województwa kujawsko-pomorskiego, które zawsze corocznie jest właśnie w dniach 7 czerwca.
W tym roku rotacyjnie, co roku jest w innej miejscowości, którą odwiedzał Jan Paweł II. W tym roku główne uroczystości odbędą się w Toruniu, ale ta nasza uroczystość będzie również wpisana w obchody Święta Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Tym bardziej jest to zasadne, że właśnie ostatnio na sesji Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego zwróciliśmy się do księży biskupów, ordynariuszów diecezji należących czy wchodzących w skład naszego województwa o ustanowienie Dnia Patronalnego Świętego Jana Pawła II w parafiach, w swoich diecezjach i taka główna uroczystość będzie związana z nadaniem imienia województwu czy patrona Jana Pawła II w miesiącu lipcu podczas uroczystości związanych ze Światowymi Dniami Młodzieży w Toruniu na Motoarenie. Będzie to w okolicach 20 lipca bieżącego roku. Także już też Państwa zapraszamy na te uroczystości. Oczywiście scenariusz tych wszystkich uroczystości będzie podany do wiadomości, ale tak jak mówię, nasza uroczystość tu we Włocławku niejako wpisuje się w te wszystkie uroczystości związane ze świętem województwa i nadania województwu patrona świętego Jana Pawła II województwu. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Jeśli są pytania, to bardzo prosimy.
Może, żeby uzyskać rodzaj porównania, w trakcie tamtej wizyty w naszym kraju polski papież odwiedził kilka miast. Proszę powiedzieć, jak Włocławek z tak dużą paletą elementów obchodów wypada na tle pozostałych miast, które papież odwiedzał. Czy inne miasta z tamtej pielgrzymki też organizują swoje święta, czy też tutaj Włocławek się wybija, wyróżnia?
Nie mamy takich na razie informacji, ale z pewnością będziemy przyglądać się, jak inne miasta, które odwiedził w dniach 1-9 czerwca 1991 roku Jan Paweł II, będą organizować uroczystości. Pielgrzymka była pod hasłem Bogu dziękujcie, ducha nie gaście. Myślę, że to hasło będzie nam przyświecało również w tych uroczystościach.
W każdym razie, gdy idzie o dzisiejszy dzień, takiej wiedzy nie ma, czyli Wygląda na to, że Włocławek faktycznie wyróżnia się.
Może wyróżnia się w postaci, że wcześniej zaczęliśmy organizować te uroczystości, chociaż do czerwca nie jest tak daleko, ale no, te konkursy czy wystawa to jednak wymaga no, wcześniejszego przygotowania, sama uroczystość również. Także chcemy, żeby to naprawdę wyglądało godnie i żebyśmy godnie uczcili właśnie tą rocznicę. Ale dowiemy się oczywiście, jak inne miasta, może jakieś zaproszenia z tamtych miast będziemy mieli i odwrotnie my zaprosimy gości z tamtych miast, które również Jan Paweł II odwiedził.
Co by się nie działo, i tak każdy będzie wówczas kradł pomysł Włocławkowi.
<laughs> Dziękuję bardzo.
To może nie mówmy o kradzieży pomysłów, raczej o takim działaniu wspólnym dla dobrej idei.
Godnym naśladownictwa, pani poseł.
<laughs> Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.